Wczoraj w planie było zrobić siedemset osiemdziesiąt kilometrów, przepraszam, sześćset czterdzieści kilometrów, a zrobiliśmy siedemset osiemdziesiąt. W jednym motelu nie było miejsca, w drugim hotelu nie było miejsca, na trzech kempingach nie było miejsca, więc kempingowaliśmy na dziko. Ciągle jeszcze w British Columbii, bo jednak kawałek do przejechania jest, a dzisiaj na pewno wjedziemy do Yukonu. Nie wiemy tylko, jak daleko ujedziemy. Kemping dziki, bo wszystkie kempingi zajęte, więc na szybko spanko. Yy, ciemno się chyba zrobiło koło pierwszej, a o czwartej wstaliśmy, po czwartej, bo już było widno. A przy samochodach trochę popracowaliśmy, przepakowaliśmy, zrobili porządek, no i co? No i dajemy dalej. No i żegnamy się z górami skalistymi. Krajobraz nam się zmienia, jak widzicie. Wczorajszy rekord dzienny przejazdu siedemset osiemdziesiąt kilometrów i to w dodatku przez góry. Fakt, że nam to zajęło bodajże od dziewiątej, żebym nie skłamał, do jedenastej, chyba do jedenastej w nocy. Także piętnaście godzin jazdy było, ale i, i wynik naprawdę niezły. Dokąd dzisiaj dojedziemy, nie wiemy. Zobaczymy. Trzeba jechać, żeby jutro wjechać na Alaskę stuprocentowo. Jakieś zwierzę mamy, ale chyba małe lisy. Bo tu jest mały lisek, a tu jest stary lis. Proszę, był. Wczoraj zwierzyny było dużo, dużo, dużo. Ale dzisiaj mamy coś specjalnego. Postaramy się wolno przy nich przejechać. No, mamy piękne statko bizonów. Wcześniej to tak spotykaliśmy, pojedyncze sztuczki były. Widzę, że w las odchodzą, chowają się. O, sporo młodzieży. Sporo cielaków. O, proszę. U, niezłe stado. A tu chyba dyrektor.
Bardzo piękne statko udało się strzelić. I co, lecimy dalej. Wcześniej było ostrzeżenie, że żeby uważać przez sto osiemdziesiąt kilometrów na bizony. A właśnie jesteśmy w, w miejscowości Watson Lake. Dojechaliśmy, a to już jest na Yukon Territory. Jest takie fajne miejsce, które się nazywa Sign Post Forest. No i zobaczcie, co tu się dzieje. Tutaj po prostu ludzie przykręcają tablice. O, tutaj co nam się rzuciło w oczy, to jest Kraków. O proszę, tu mamy Myślenice Polska, leśnik. Ha, ha, ha. A wiecie, co my zrobimy? A my zrobimy coś takiego, ja zaraz to zrobię, tylko pójdę, poszukam wkrętarki, znajdę miejsce i właśnie w tym oto miejscu będą przykręcone tablice rejestracyjne z jednego stara i drugiego stara. Te, które były oryginalnie na tych samochodach i ja to zaraz zrobię. Idę po wkrętarkę albo po gwoździa. Nie wiem, coś zaraz znajdę. I gdzieś je zaraz fajnie tutaj przykręcimy, a potem wam zrobię trochę tutaj więcej a, zdjęć. Albo zrobimy filmik. No heja.
No i Jurek rusza.
No jest, tak.
Przybijać tablicę.
Tomek, dawaj. Dobra. Karpniki. Jedziemy. Tak jest. Przytrzymaj mi tablicę. Jakby stąd była.
Miejsce ładne, idealnie.
Fajnie do filmu. Karpniki, macie swoją tablicę. Tomek, daj drugą.
Watson Lake na Yukonie w Kanadzie.
Dobra. Tak jest. Proszę. Bolesławiec, macie swoją tablicę.
Nadeszła wiekopomna chwila.
Nadejszła.
Raz jeszcze je wyprostować, poprzeginać. Jest?
Dobrze.
Jest.
Teraz trzeba szampana odsypać.
Szampana to nam wyślą Karpniki i Bolesławiec.
No powinny, powinny.
Niech. Proszę bardzo.
Tablic jest od groma i ciut ciut.
Tablic to się tutaj nie da wyliczyć. Ile ich tutaj jest. Macie tutaj na swoim drzewku. Właśnie, life is good. Jest, Bolesławiec. Macie strażaki. Tak jak cała wyprawa dedykowana wam, to i wy tu macie swoje tablice z wozów strażackich.
Sumaru jak helikoptery latają. Nie widziałem.
Zobaczcie. He. A czy to jest wóz strażacki? No jak najbardziej. International. Watson Lake. Ochotnicza Straż Pożarna. Proszę. O! Polish Palace. No to jest tutaj trochę polskich akcentów. A jeszcze się sko- O, proszę, patrzcie. No miejsce jest jedyne w swoim rodzaju, no coż tu dużo mówić. Wyjechaliśmy z Watson Lake. Przybiliśmy tablicę obydwu samochodów pożarniczych. No i dzisiaj, przez to, że znowu po drodze nie ma hoteli, prawdopodobnie zrobimy nowy rekord. Czyli prawdopodobnie, prawdopodobnie mówię, znaczy no musimy to zrobić, a zrobimy ponad osiemset mil. Nie wiem dokładnie, ile to będzie ponad, no ale wczorajszy rekord siedemset osiemdziesiąt będzie pobity.
Zresztą Yukon raczej jest taki, no powiedzmy, nic ciekawego nie ma. No, British Columbia była najfajniejsza. Eee, I co? Wygląda na to, że jutro rano przejdziemy przejście graniczne i jutro po południu powinniśmy być w Anchorage. Planowane było pojutrze, no ale przez to, że naprawdę mocno jedziemy, mocno dajemy, a będziemy dzień wcześniej, co jest dla nas lepiej, ponieważ, ponieważ i tak poślizg nastąpił. Pozostaliśmy dzień dłużej w Edmonton, więc, więc wszystko się wyrówna i wszystko będzie szło zgodnie z planem. Yukon, Yukon. Ciągle ładnie. No, zresztą ładnie będzie do samego końca. Piękna droga, jak to się mówi, tylko drzeć. I tak też się dzieje. Zasuwamy. Yukon swoimi widokami też nie zawodzi. Naprawdę jest co pooglądać. Cały czas coś się dzieje. Co chwilę odsłaniają się nam jakieś nowe górki. Bardzo mnie ciekawi, jak blisko będziemy przejeżdżać tych ośnieżonych. Mamy zrobione od samego początku sześć tysięcy sześćset kilometrów. Czyli całkiem fajnie nam idzie.
No i zaraz znowu się będzie działo, jak widzicie, i dzieje się. No, najlepszy sposób i chyba jedyny tutaj, w jaki naprawiają drogi, no to jest natrysk. Natrysk plus kamyki równa się kurz. A za mną to się równa dużo kurzu. A zaraz zrobimy jeszcze więcej kurzu. O, tam gdzieś Tomka prawie ledwo co widać. No i znowu nam zepsuł skurczybyk. No ale dobra. No coś pięknego. Szyby całe? Całe. Tylko że nie bardzo widać, jak się jedzie. Tak to jest tutaj wesoło. I co chwilę coraz to nowe górki. Co chwileczkę. No i nowe roboty drogowe. Co chwileczkę też. Co tu jest? A my teraz zjeżdżamy do Teslin.
I przejedziemy, nie jestem pewien, ale tak mi się wydaje, że przejedziemy Yukon River. Dawno nie byłem, na pewno, na pewno to, co widzicie przede mną, to jest Teslin Lake. Zaraz się wszystkiego dowiemy, jak będziemy bliżej. A jeszcze nam dziś, na dzisiaj chyba nam gdzieś ze trzy stówki zostało, ze trzysta kilometrów, żeby przejechać. Będziemy już wtedy bardzo blisko granicy a, kanadyjsko-amerykańskiej na Alasce przy Alcan. Także jutro będzie rzut beretem. No to jednak nie. Na Yukon River jest dużo, dużo wyższy most. Czyli na starość pamięć zawodzi. Jeszcze na sam koniec pięćdziesiąt kilometrów przed miejscem odpoczynku przed jutrzejszym dniem. Taka oto droga, ale mniej więcej tak będzie wyglądał od Fairbanks Lawton Highway. No jedzie się go dosyć, dosyć, dosyć się go jedzie. A zobaczymy. Tym razem ja niestety z tyłu. Wcześniej Tomek był parę razy z tyłu. Koniec na dzisiaj. osiemset ponad kilometrów zrobione. Jeden zaparkowany, drugi zaparkowany. Chłopaki się biorą za gotowanie fasolki po bretońsku.
Tak właśnie.
Garnek jest, wszystko jest.
Sajbula jest.
Tak jest, będzie rozkładany staw cały. Uzupełnianie paliwa. Co by było na jutro. Ze zbiornika mamy pompkę, mamy wszystko, także będą obydwa zatankowane za chwilę. A jesteśmy w miejscowości Haines Junction na Yukonie. Miejscowość jak miejscowość. A, ale zobaczcie. To. Ten centralnie w środku to jest najwyższy szczyt Kanady. A widoki mamy mniej więcej takie. Zaraz dojdziemy do lodowca. O, chyba mi flagi zasłonią. Taki mam widok. Stąd można sobie polecieć samolotem, można sobie stąd polecieć Helikopterem na lodowiec. Podobno i jedno, i drugie tam ląduje. Miejscowość jak miejscowość, mała, fajna miejscowość, spokojna. Ale wiecie co, widoki. No właśnie, my będziemy tutaj, jak wyjedziemy z motelu, będziemy dalej Alaska Highway, Anchorage, Fairbanks. W sumie zostało nam do Anchorage dziewięćset osiemdziesiąt kilometrów. Zaplanowaliśmy, że jutro walniemy siedemset, a pojutrze dojedziemy resztę tak, żeby być, tak, żeby być a wcześniej przed południem w Anchorage. Takie oto mamy oto widoczki. No pięknie. No i ten najwyższy tutaj, masa śniegu, najwyższy szczyt Kanady. To było na tyle. Robimy fasolkę po bretońsku, zjemy kimono i siódma rano tego czasu, czyli Pacific Time. A ruszamy, za, jak dojedziemy na Alaskę, czas nam się zmieni na Alaska Time, czyli to będzie za jakieś dwie trzy godziny od momentu ruszenia. Taki jest plan.